Hej! Każdy pewnie słyszał o zapychaniu. Dziś opowiem Wam, o co w tym chodzi, od czego zależy, czy można przewidzieć, czy coś nas zapcha i jak sobie z tym poradzić. I zostańcie do końca, bo tam są same hity. Okej? Zaczynamy! Zapychanie w uproszczeniu polega na tym, że w porach zaczyna gromadzić się taki korek z sebum, zanieczyszczeń czy na przykład resztek kosmetyków, przez co powstają zaskórniki. Przeważnie ten proces jest dość długi i nie występuje po 2 czy 3 użyciach kosmetyku. Jeśli tak się dzieje, to raczej powód jest inny niż zapchanie. Co ma największy wpływ na zapychanie? Przede wszystkim to bardzo indywidualna reakcja, ponieważ zależy od m.in. wielkości porów, składu sebum, sposobu oczyszczania skóry, makijażu, pielęgnacji, a nawet porcji nakładanego produktu. Dlatego też nikt Wam jasno nie odpowie na pytanie, czy ten krem zapycha, bo to zależy od konkretnej osoby. A co ze składnikami zapychającymi, czyli inaczej komedogennymi? Uznaje się za nie na przykład olej kokosowy, masło kakaowe czy ekstrakt z alg. Ale dużo osób boi się też na przykład oleju migdałowego czy masła shea, które wbrew pozorom jest całkiem przyjazną bazą przy cerze z wypryskami. Dlatego nie polecam sprawdzać składów pod względem zapcha czy nie, bo nie zapycha jeden składnik, a cała konkretna mieszanka. Liczy się stężenie i cała formulacja. Mam nawet na dowód kosmetyk, który obala teorię, że jakiegoś składnika trzeba unikać, bo jest zapychający. Krem orientany z drzewem sandałowym i kurkumą zawiera na początku składu masło shea i masło kakaowe, czyli jest ich sporo, a to drugie to jeden z najbardziej komedogennych składników. I pomimo tego to jeden z najlepszych kremów do cery trądzikowej, jaki znam. I to nie jest tylko moja opinia, bo on jest bardzo popularny. Świadczy to o tym, że jeśli produkt jest dobrze dopracowany, to ten potencjał zapychający jest mądrze zrównoważony innymi składnikami. Poza tym wiele wysypów to wcale nie jest zapchanie. A więc co to może być? Na przykład może krem, którego używacie, jest zbyt ciężki i zawiera chociażby parafinę, która sprzyja rozwojowi bakterii odpowiedzialnych za trądzik. To nie jest zapychanie, a aknegenność. Kolejny powód to zaburzona bariera hydrolipidowa, nadużywanie peelingów i złuszczania, zbyt mocne substancje aktywne lub ich za wysokie stężenie. Przy każdym z tych czynników może pojawić się wysyp. Nawet uwielbiany niacynamid w wysokim stężeniu może spowodować kaszkę. I tutaj proszę o komentarze #kaszka. A dlaczego lepiej nie mylić reakcji zapychania z innymi? Ponieważ wymagają innego działania. Przy zapychaniu kluczowe jest oczyszczanie, w tym maseczki, peelingi i kwasy, szczególnie salicylowy. Natomiast przy innych powodach wręcz przeciwnie. Może na jakiś czas będzie trzeba odstawić peelingi czy zrezygnować ze zbyt mocnych kosmetyków i wyciszyć skórę. To praktycznie dwie odmienne strategie. Dlatego jeśli zaobserwujecie u siebie wysyp, najpierw zastanówcie się, czy to nie wina przedobrzenia z pielęgnacją. Jeśli tak, zadbajcie o barierę hydrolipidową. Odcinek na jej temat już jest w tej serii.
Jeśli to jednak typowe zapchanie, bo na przykład podejrzewacie, że źle oczyszczaliście buzię, to wprowadzamy do pielęgnacji peelingi, najlepiej enzymatyczne lub kwasowe, a do tego maseczki glinkowe. W ogóle więcej kosmetyków zostawiam Wam w opisie razem z przydatnym linkiem. Wracając, może przyda się zmiana produktu myjącego. Na przykład Wasza pianka czy emulsja mogą być zbyt delikatne i lepiej używać ich tylko rano, a na wieczór wybrać coś z kwasami. No i wieczorem koniecznie oczyszczamy skórę dwuetapowo, czyli albo dwa razy myjemy buzię żelem, albo najpierw na przykład płynem micelarnym, a później żelem. Znam tylko jeden płyn micelarny, przy którym faktycznie czułam, że ma wpływ na pory. I to ten z aloesowe. Domyślam się, że to przez olejki eteryczne, więc sprawdźcie, czy nie będzie Was podrażniał. Są jeszcze produkty ogólnie wspomagające cerę skłonną do zapychania i znam takie dwa najlepsze. Pierwszy to krem Skinimal z kwasem azelainowym na noc, a drugi to serum z zielonej serii Bielendy Pro. Jeśli trochę rozjaśniłam temat, to proszę o hashtag Kaszka w komentarzu i kto ma skórę, łapka w górę. Buziaki, pa!